O, cześć. Przepraszam, że tak w takich okolicznościach, ale mamy remont i innych okoliczności po prostu nie mamy. Witajcie na kanale BNN Skałkowy Lore. Z tej strony Natalia. Przychodzę dzisiaj do Was, ponieważ nie miałyśmy z Beatą okazji ani się przywitać, ani się nawet przedstawić. No po prostu kicha z naszej strony, że tak powiem, kiepsko. Ale dobra, jestem tu po to, aby nadrobić to, co stracone. Beaty ze mną nie ma, ponieważ pojechała do pracy. Ktoś musi zarabiać na rodzinę, no nie ma zmiłuj. Chciałabym powiedzieć, że założyłyśmy z Beatą ten kanał. Wiecie dlaczego? Jeśli nie wiecie, to Wam powiem z miłą chęcią. Założyliśmy ten kanał po to, aby pokazywać Wam skały w naszej okolicy, dokładnie w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, bo tutaj się znajdujemy. Mieszkamy w małej miejscowości nieopodal Krakowa. Nazywa się ona Kleszczów. Jest to bardzo urokliwa wioska, graniczy z Kochanowem, a w Kochanowie znajdują się skały. Nasze tutaj po prostu guru. Jakie skały znajdują się u nas w Kochanowie? No mamy tak, Walec na pewno, mamy Trzy Korony, mamy Plac Kule, mamy Plac Kolca, jeszcze jest Łysa Kleszczowska i wiele innych. Chciałabym powiedzieć jeszcze, co będziemy tutaj na kanale robić i co Wy będziecie od nas dostawać, że tak powiem. Chodzi nam głównie o to, aby pokazywać trasy, jakie trzeba pokonać, aby dostać się pod wymarzoną skałę. Będziemy pokazywać samą skałę, drogi wspinaczkowe, czy były one łatwe, czy zasługują na czwórkę w skali Kurtyki, na trójkę, na dwójkę, no i tak dalej. Oczywiście nie będziemy podważać żadnej wiedzy ani kompetencji tych, którzy te właśnie stopnie w skali ustalali. Będziemy wyrażać naszą opinię na ten temat. Będziemy pokazywać, jak się wspinamy, będziemy razem z Wami udoskonalać swoje umiejętności, bo chciałabym, również to wyniknęło z mojej strony, z mojej inicjatywy, że tak powiem, chciałabym razem z Wami ćwiczyć. Po prostu chciałabym na ten kanał wrzucać również filmiki, które będą pomagały Wam wzmocnić swoje mięśnie ramion, mięśnie brzucha, mięśnie pleców, no po prostu wszystkie mięśnie potrzebne do wspinaczki, no, czyli w sumie całe ciało. Jeżeli byłaby chęć, to ja bardzo chętnie będę nagrywała takie filmiki. Czasem może poprowadzę jakiś trening. Dlaczego nie? Pod tym filmem możecie Pisać, co chcielibyście jeszcze zobaczyć na naszym kanale, oprócz treningów, oprócz samej skały, samej wspinaczki. To będą głównie vlogi z tych wspinaczek, z tych wypraw, takie jak w pierwszym filmiku, odnośnik na górze. Także możecie sobie zobaczyć, możecie zapodać swoje pomysły, my jesteśmy otwarte i chętnie skorzystamy z tego. No, odnośnie tych treningów. Jezus, Natalia, to miał być poważny film. A my tutaj sałatkę jarzynową. Chcecie przepis? Napiszcie w komentarzu. Ach, dobra, nieważne. Wracając odnośnie tych treningów, będą to po prostu propozycje ćwiczeń, które będę wrzucała na kanał. No i będziecie mogli sobie wybrać i sami ułożyć trening. No, jak będziecie woleć, tak? To będą tylko luźne propozycje. Wiadomo, ja nie jestem jakimś tam profesjonalnym trenerem, w ogóle nie jestem trenerem, jestem amatorką, że tak powiem, ale jednak znam się troszeczkę i wiem, jakie ćwiczenia pomogły mnie w rozbudowie mięśni, pomogły mi się wzmocnić, więc chcę tą wiedzę również przekazać Wam. Jeśli filmik był dla Was fajny, jeśli Wam się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę, udostępnijcie i zasubskrybujcie nasz kanał oczywiście. I zostawcie w komentarzu <laughs> znaka, czy chcecie przepis na tą sałatkę jarzynową, bo ta Natalia to mnie wykończy. No i co? No i ja się żegnam z Wami. Mam nadzieję, że w przyszłym filmiku zobaczycie również Beatę razem ze mną. Ja również bym chciała, aby ona tutaj była. No i co? I do zobaczenia następnym razem.